Powiedziałam, że świat po wielkim resecie to będzie świat zbudowany na neopogaństwie, na idei nierówności ludzi i kolejnym elementem tej układanki jest to, że będzie to świat postludzi. Świat po wielkim resecie to będzie świat postludzi. Co to oznacza? Klaus Schwab w czwartej rewolucji przemysłowej wprost powiedział, że celem postępu technologicznego jest połączenie w jedną całość ludzi, maszyn i technologii cyfrowych. Ludzie, maszyny i technologie cyfrowe mają być połączone w jedną całość. Ludzie, tacy normalni ludzie, jakimi my jeszcze jesteśmy, będą znikać. Ludzie będą coraz bardziej łączeni z maszynami i z różnymi cyfrowymi technologiami, tak że docelowo różnica między robotami, androidami, jakimiś cyborgami a ludźmi będzie coraz bardziej zacierana. Brzmi jak science fiction, ale tą zapowiedź znajdziemy w wielu różnych oficjalnych dokumentach, gdzie już wprost się mówi o ulepszaniu ludzi, o wszczepianiu im różnych dziwnych urządzeń po to, żeby pracowali w sposób bardziej optymalny albo żeby mogli na bieżąco monitorować swój stan zdrowia, bo to podobno wszystko ma być dla nas dobre. Tylko że w momencie, kiedy damy sobie coś wszczepić, zaimplementować, to nie będziemy już mieć kontroli nawet nad własnym ciałem i także nad własnym umysłem. I to jest dokładnie to, do czego dążą globalistyczne elity i czego, tak jak powiedziałam, wcale nie ukrywają. Wszystko jest zapisane w oficjalnych dokumentach, jak również w książkach Klausa Schwaba.